Cześć, tu Oliwia Książkowe i dziś przychodzę do Was z kolejnym filmem na moim kanale. Tym razem są to Wasze założenia na mój temat. Dałam Wam parę dni wcześniej skrzyneczkę na Instagramie, właśnie żebyście mogli te takie swoje założenia zapisywać, żebyście mogli mnie jeszcze troszeczkę lepiej poznać. I tak, jest ich tutaj trochę. Będę je czytała. Mam nadzieję, że mi się iPad nie zdąży rozładować, bo ma siedem procent, ale włączyłam tryb niskiego używania energii baterii. Dobrze, że istnieje coś takiego. Także tak, może zacznijmy, żeby nie przedłużać, bo jak będę gadać bez sensu, to na pewno się rozładuje. Pierwsza rzecz, która nie jest w sumie założeniem, ktoś napisał: mm, wiem, że piszę nie na temat, ale kurde, pamiętam Cię z podstawówki, ze szkoły. Powodzenia w tym, co robisz, spełniaj się. W sensie w dwóch skrzynkach, bo w jednej by się raczej nie zmieściło. Bardzo dziękuję, ja już to przeczytałam sobie właśnie na początku, jak tylko tą skrzynkę wstawiłam e, i patrzyłam, czy ktoś już dodał jakieś odpowiedzi tam po paru minutach. To właśnie zrobiło mi się tak miło, ale ogólnie możecie być pewni, że ja tych założeń wcześniej nie czytałam, tylko po prostu dosłownie przed chwilę, przed chwilą jest godzina dwudziesta trzydzieści sześć, a ja o godzinie dwudziestej trzydzieści jeden szukałam tego w archiwum, żeby zrobić tego zdjęcia, żeby sobie zobaczyć, w sensie, żeby móc to teraz czytać. Także tak, ktoś tutaj um, napisał idealny materiał na przyjaciółkę i to jest raczej założenie takie, na które ja nawet nie jestem w stanie odpowiedzieć do końca, no bo nie wiem, jak to jest się ze mną przyjaźnić, może Wam Nikola powie, także jak chcecie się dowiedzieć, uderzajcie do niej, <laughs> ale chciałabym, w sensie to jest takie mega miłe, no nie, i fajnie by było w sumie tak być jakby, jeżeli ktoś tak serio z Was o mnie sądzi, to jest mega fajne, więc no, nie mogę się dzisiaj wysłowić, ale mam nadzieję, że jakoś ten filmik dojdzie do skutku w miarę i mimo to jakby będziecie w stanie mnie zrozumieć. Jesteś bardzo spokojną i odpowiedzialną osobą. Czy spokojną? E, jak jestem sama, tak. Jak jestem w towarzystwie, absolutnie nie. Jestem wręcz, jakbyście mieli gdzieś tam taką skalę, to ja jestem tak troszeczkę nad nią. Wręcz wtedy mi się odpala coś, czego ja w ogóle nie jestem w stanie <laughs> zrozumieć do końca. Um, ale nie, zdecydowanie nie jestem wtedy spokojną osobą. Każdy Wam powie, że ja wtedy naprawdę mam jakieś nagłe plus trzysta do energii e, i ja jestem tą jedną, która rozkręca każdą zabawę, imprezę, wszystko i, i, i tak. Także y, co do spokojnej to nie, jeżeli chodzi o odpowiedzialną, to myślę, że tak. W sensie mm, nie miałam chyba, znaczy każdy miał z nas w życiu jakieś pewnie sytuacje, gdzie ktoś go nazwał nieodpowiedzialnym, jako wiecie, młodsi czy coś, ale wydaje mi się, że jestem dość odpowiedzialna, także tak, chyba tak. <laughs> Jesteś super osobką, dziękuję bardzo i tutaj jakby nie jestem w stanie również e, odpowiedzieć w żaden sposób. Jesteś miłą, fajną, pozytywną osobą. Jeżeli chodzi o to ostatnie pozytywne, to właśnie wiele osób mi to również mówi, także E, z tym chyba mogę się zgodzić, tak mi się wydaje, że pozytywna jakby jestem, ale wiadomo, jak każdy mam te gorsze chwile, chociaż faktycznie przy ludziach gdzieś tam, tak jak Wam mówiłam, jest chyba jakiś przycisk, który ktoś klika i mi się tak od razu włącza w ogóle tryb właśnie bycia największą optymistką i tak dalej, ale później przez to muszę na przykład ładować baterię w domu e, przez kolejny dzień, bo po prostu, wiecie, moje baterie społeczne się rozładowują bardzo szybko. Masz miałaś bardzo dobre oceny. To jest prawda, ja w sumie miałam tylko takie parę miesięcy w gimnazjum, gdzie miałam po prostu taki gorszy czas, gdzie zaczęły się w sumie moje problemy psychiczne, e, które już rozwiązałam i o których chciałabym Wam nagrać podcast swoją drogą, więc w sumie jeżeli jesteście ciekawi, jeżeli lubicie słuchać moich podcastów, to możecie dać znać, czy taki by Was interesował. E, ale ogólnie nawet wtedy w sumie nie było to tak, że miałam jakieś złe oceny, tylko po prostu, wiecie, one nagle spadły, ale potem szybko je popoprawiałam. Ale tak, Nikola i w ogóle wszyscy się śmieją, że ja jestem tą jedną osobą, która mówi, że e, podobno tą najgorszą, <laughs> że która mówi, o Boże, nic nie umiem na sprawdzian i tak dalej i naprawdę tak jest, że nic nie umiem, a potem jakby dostaję piątki, e, ale no cóż, <laughs> tak. I aktualnie jestem w technikum e, i w sumie stwierdziłam, mm, w sensie stwierdziłam, że w tym roku na przykład nie będę się uczyć, bo chcę stricte uczyć się do matury, do egzaminów, które teraz zdawałam i po prostu chcę mieć te takie przedmioty, które faktycznie, w sensie chcę się skupić na tych przedmiotach, które faktycznie są mi potrzebne, a resztę po prostu gdzieś tam olać, bo na przykład na co mi geografia, skoro nie chcę jej zdawać, mimo że mamy jej dość sporo i pan swego czasu właśnie w poprzednim semestrze robił bardzo dużo różnych pr- prac klasowych i tak dalej, sprawdzianów, kartkówek, no wiecie o co chodzi. No i mimo to i tak gdzieś tam te oceny w sumie nie były najgorsze, ale ja chyba mam po prostu taką zdolność do przyswajania z lekcji większość rzeczy i dzięki czemu nie muszę się w ogóle uczyć w domu, także tak. <laughs> Czy mam chłopaka? I to pytanie zadał mój chłopak, także macie odpowiedź. E, aha, i to w ogóle nie jest założenie, tylko pytanie, jakby Jakub, no to jest właśnie iloraz inteligencji na poziomie rozgwiazdy. <laughs> Jesteś bardzo ciepłą i pomocną osobą. To w sumie słyszę dosyć często. Zawsze staram się gdzieś tam pomóc i faktycznie uważam, że jestem bardzo taką wrażliwą osobą. E, na przykład sytuacja chociażby z dzisiaj, w sensie nie potrafię po prostu patrzeć, jak ktoś... Wolę sama na przykład, wolałabym sama, nie wiem, stać całą drogę gdzieś tam na przykład w pociągu, mimo że jechałam dużo dłużej niż ktoś, kto, nie wiem, chciał usiąść. Inaczej, dzisiaj zdarzyła mi się sytuacja, że y, siedziałam na miejscu, obok mnie były wolne miejsca, dlatego stwierdziłam, że jak sobie usiadłam w pociągu, no to jakby Usiadłam, są wolne obok, więc jakby wiecie, okej. E, no ale jakby było, to są te takie siedzenia, które są takie po bokach. Nie wiem, czy kojarzycie, że mm, jest kilka jakby siedzeń, nie tak jakby jak są te takie podwójne, czy tam takie czwórki, tylko te takie jakby e, wzdłuż pociągu, o, tak. E, no i byłam ja, dwa obok wolne i obok siedziała jakaś pani, no i e, przyszła jakaś starsza pani, która chciała usiąść, w sensie starsza, no taka dojrzała, tak bym powiedziała. No i zaczęła siadać obok mnie, na co ta druga pani powiedziała, nie, nie, tutaj te dwa są zajęte, bo ona dla kogoś zajmuje. Ja tak popatrzyłam i też byłam ostatnio świadkiem jednej sytuacji, jak ludzie się też bulwersowali na takie, że ktoś komuś zajmuje, no bo to w sumie jest takie dosyć... Ktoś nie wsiada na żadnej stacji i nie wiadomo w sumie co, jak wiecie o co chodzi. E, no, ale ja od razu wstałam i mówię, że no ja tam niedługo wysiadam, fakt, że jakby to nie było do końca prawda, ale no wiecie, że no ja tam zaraz wysiadam, więc y, niech pani usiądzie i od razu. I jakby to jest taki chociażby głupi przykład, że na przykład głupi przykład, że na przykład, no ale ktoś jest w stanie powiedzieć, że nie, tu jest zajęte starszej osobie, gdzie ja nie chcę powiedzieć, że nie rozumiem takiego zachowania, ale no przykro mi się od razu robi, więc e, gdzieś tam myślę, że faktycznie mam tą wrażliwość i tak, tak, chyba tak. Em, jesteś przekochaną osobą, lubisz rap. E, czy z tym rapem? W sensie tak, no polski rap i w ogóle i tak dalej. Ja jestem osobą, która ma playlistę, która jest cała w chaosie, więc tutaj nie da się jednoznacznie jakby określić, co ja lubię, bo mam tam rap, hip-hop, pop, nie wiem, mm, dosłownie wszystko, czego tylko dusza wasza zapragnie, znajdzie się na mojej playliście. Y, Także tak, ale w ostatnim czasie fakt, słucham najwięcej w ogóle takich polskich wykonawców, e, także tak. Jesteś wysoko wrażliwą ekstrawertyczką. Jeżeli chodzi o wysoką wrażliwość, jak najbardziej jestem bardzo, jestem w ogóle bardzo wrażliwą osobą e, i wysoko wrażliwą również, e, co zostało mi zresztą stwierdzone przez lekarza i tak dalej, i tak dalej. Em, no i w sumie to nie jest do końca takie nawet pozytywne, niestety, bo wiąże, znaczy z jednej strony niby tak, bo odczuwamy wszystko mocniej, ale z drugiej strony kiepsko, bo odczuwamy wszystko mocniej, więc jakby wiecie, te tak każde jakby bodźce i często jest tak, że nie wiem, potrafię gdzieś być i po prostu ilość światła, ilość dźwięków wokół tak mnie po prostu przytłacza, że nie jestem w stanie wytrzymać w jakimś pomieszczeniu, także to zależy. A jeżeli chodzi o ekstrawertyczkę, e, tak jak to mówiłam chyba ostatnio, nie wiem czy na kanale, czy w podcaście, mm, ale byłabym w stanie powiedzieć jeszcze parę miesięcy temu, no ten rok temu, że i tak jakby bez wahania bym powiedziała, że jestem ekstrawertyczką, natomiast teraz w tym momencie chyba powiem, że Taką ambi, ponieważ taką, wiecie, pośrodku, e, bo no tak jak mówiłam, ja bardzo lubię przebywać z ludźmi, ale też potrzebuję swojego własnego towarzystwa i, em, i potem muszę po tych spotkaniach z ludźmi faktycznie ładować te baterie, także tak. Jesteś optymistą i jestem, e, uważam, że jestem optymistyczną osobą, tak, bo staram się na wszystko. Ja w ogóle mm, idę przez życie w ten sposób, tego w sumie mnie nauczyła moja mama i to bardzo mi się podoba, że uważam, że jak myślę o czymś pozytywnie, w stylu, jak myślę, że zdam jakiś egzamin, to faktycznie go zdam. Że jest większa wtedy szansa, bo jakby gdzieś tam w mózgu jest faktycznie to coś, coś się dzieje i w ogóle i dzięki temu faktycznie no jakby no, idę przez to życie z, taką, z takimi optymistycznymi myślami, staram się, niż na przykład miałabym iść na egzamin i mówić, Jezu, nie zdam, nie zdam, nie zdam, no ale po co w sumie? Skoro lepiej być przekonanym, że się zda, jakby nie chodzi o to, żeby się zawieść na tej myśli, tylko po prostu chodzi o to, żeby w to wierzyć i wtedy jest faktycznie większa szansa, że to się stanie. Y, Także tak. Eee, siostra, do której przychodzę... Siostra, do której przychodzę codziennie, żeby mi coś kupiła. X, D, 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 buźka taka i buźka śmiejąca się. To napisała moja siostra, która dosłownie przychodzi do mnie prawie każdego dnia i mówi tak: Oli, kupisz mi coś? Ona, ona mówi do mnie: Oli, kupisz mi coś? I, i zawsze mi wciska jakieś tam pieniądze do mnie, a ja mam jej, wiecie, kupić internetowo i zamawia jakieś gumki i w ogóle coś do włosów za tyle pieniędzy, że ja się cieszę, że to nie moje pieniądze. Jesteś miłą i otwartą osobą. E, uważam, że jestem otwarta i uważam, że w ogóle jestem bardzo taka, mm, no właśnie otwarta pod tym względem, na przykład podczas poznawania nowych ludzi, e, to, to tak, to bardzo łatwo nawiązuję nowe kontakty. E, także tak. Nie lubisz być bez makijażu. Tu w sumie muszę powiedzieć, że jak jestem w domu, to ja się praktycznie w ogóle nie maluję. Ewentualnie się maluję, e, jak mam zrobić jakieś TikToki czy cokolwiek, a i to nie zawsze. Właściwie moim makijażem e, przez całe moje makijażowe życie, czyli od jakiegoś siedemnastego roku życia, bo dopiero wtedy zaczęłam faktycznie się malować, no może od szesnastego, chociaż szesnasty, siedemnasty, no coś takiego w każdym razie, to był tylko tusz do rzęs i ja do dzisiaj w sumie, jak w większości używam tuszu do rzęs, e, gdzieś tam robię sobie brwi, bo ja nie mam swoich brwi tak do końca, tam mam lustro i mogę to zobaczyć. I dzisiaj w ogóle zrobiłam zupełnie inne, także możecie powiedzieć, co myślicie, e, ale chyba, chyba się w nich lubię nawet, także tak. Czy ja to się nagrywa? Chyba tak, <laughs> dobra, mam nadzieję, że tak. Em, ale jeżeli chodzi o, o makijaż, to nie, w sensie mi to w sumie nie robi aż tak wielkiej różnicy, ale czuję się taka bardziej dorosła w makijażu, w sensie uważam, że mam strasznie baby face bez makijażu i ludzie mnie mniej poważnie chyba traktują, jak na przykład ostatnio byłam u weterynarza i gość mi powiedział, że mam dwanaście lat, e, a jak mam gdzieś ten, ten makijaż, to od razu mam wrażenie, że wiecie, tak bardziej Ten wiek idzie o parę lat do góry i faktycznie wyglądam na swój wiek. E, ale tak, moimi jedynymi w sumie rzeczami, które robię, to są brwi, końcówka tutaj, e, rzęsy i znalazłam bardzo prosty sposób, żeby zrobić sobie kreski, bo ich totalnie nie umiem robić, nie umiem się malować. E, ale tak, także jeżeli chodzi o makijaż, to, to nie, w sumie to nie jest prawidłowe założenie. Jesteś bardzo, jesteś osobą bardzo rodzinną. E, tak, jestem, bardzo. E, w sensie na przykład jak jeżdżę do Kuby, do Austrii i jestem tam z Czarkiem i z Klaudem, to mimo, że na przykład swoją rodzinę mam tutaj, w sensie wiecie, mamę, tatę, siostrę, tak i babcię w sumie też niedaleko, którą też odwiedzamy bardzo często, i w sumie jak najczęściej się da, to gdzieś tam potrzebuję tego rodzinnego ciepła i nawet tworzymy tą taką otoczkę w sensie rodzinną. No w sumie Kubę i Klauda i mojego teścia Czarka traktuję jak moją taką drugą rodzinę. Także tak i bardzo gdzieś tam to ciepło jest mi potrzebne w życiu. Nie wyobrażam sobie w sumie przyszłości bez takiego właśnie rodzinnego, wiecie, kochania i tego wszystkiego, także chyba tak. E, jesteś bardzo zorganizowana. E, to jest tak, że jeżeli chodzi o wyjazdy i tak dalej, stawiam totalnie na spontaniczność, ale jeżeli chodzi o pracę, e, Bookstagram, Booktube, TikTok, w ogóle tak wiecie, jeżeli chodzi o pracę, o, o tutaj pracę w internecie, e, czy o szkołę, to potrzebuję wszystko zapisać i potrzebuję faktycznie być zorganizowana, także e, uważam, że tak, teraz nawet jestem zorganizowana, to jest w sumie... Tak, jestem. Tak. Uwielbiasz każdemu pomagać. To prawda, ale to też ma swoją gorszą stronę w moim przypadku, bo ja często pomagałam mm, jakby nie, że wbrew sobie, ale przez to zatracałam troszeczkę siebie, wiecie, że na przykład wolałam poświęcić swoje szczęście na szczęście czyjeś, wiecie o co mi chodzi. E, także tak, ale bardzo lubię. Mm. Poznałam Cię na krakowskich targach w tym roku. Staliśmy ze, ze Staszkiem i byłaś mega pozytywna. <laughs> Bardzo się cieszę, dziękuję. W sensie cieszę się. No to ja. <laughs> W sensie targi są super pod tym względem, że serio jakby jestem w stu procentach, może nie powiem, że sobą, bo nie wiem, czy da się być sobą. To też w ogóle jest bardzo ciekawy temat, ale nie będę go tutaj już poruszać. Ale w każdym razie jestem po prostu tym, kim się czuję e, i ludzie za to mnie właśnie lubią i to jest super. Wydajesz się mega cudowną i wartościową osobą, ale wydaje mi się, że przez to dużo ludzi to wykorzystuje. To też prawda, dlatego bardzo ograniczam swoje grono znajomych, szczególnie w ostatnim czasie, bo zauważyłam, że bardzo dużo osób zaczyna um, w jakiś sposób właśnie gdzieś tam to wykorzystywać, także tak. Jesteś fanką majonezu winiary.
To jest ciekawe pytanie. Szczerze nie używam do niczego majonezu. Nie, jem, jak są to takie frytki belgijskie, one są przepyszne. To jest ten taki sos chyba majonezowy czy coś takiego, tylko wtedy jem majonez, także tak. A w ogóle powiem Wam, że całe dzieciństwo jadłam jajka gotowane z keczupem. Nie wiem dlaczego, ale jadłam. Co można więcej powiedzieć? <laughs> No po prostu, wy mi tutaj tak słodzicie. E, super, jesteś bardzo miła i kochana, najlepsza. Kiedy widzę Twój nowy film, od razu dzień staje się lepszy. Robi się bardzo niesamowite, masz również bardzo cudowny głos i bardzo miło się go słucha. Boże! Nie wiem, co można o tobie więcej powiedzieć, bo samo słowo najlepsze cię opisuje. Bardzo Ci dziękuję. Tutaj Marty... Martysia? Mam nadzieję, że to jest Twoje imię, bo tutaj są... Yy... No w każdym razie bardzo Ci dziękuję. Serio, aż normalnie chce mi się płakać, ale dobra. Nie będę płakała na filmie. Nie będę płakać na filmie. Wolisz sos słodko-kwaśny niż śmietanowy? Nie, oczywiście, że nie. Jakby ludzie, którzy lubią sos słodko-kwaśny, w tym momencie mogą sobie iść. <laughs> Nie żartuję, ale... Nie, nie żartuję, serio. Nie no, dobra. W każdym razie sos śmietanowy forever. Sos śmietanowy jest tutaj, a sos słodko-kwaśny jest gdzieś tam za oknem. Nie ma go. Nie ma. Sos słodko-kwaśny jest obrzydliwy. Ble. Kochasz pieski? Tak, kocham pieski. Oczywiście, że kocham pieski. Dałabym się pokroić za pieski. Lubisz bajki Disneya? Bardzo lubię. W ogóle odkąd jest to Disney Plus, moje życie nabrało dużo bardziej takich dziecięcych barw. W sensie poczułam się znowu takim dzieciaczkiem, bo pomijając, że ja w ogóle w ostatnim czasie nie mam w ogóle prawie czasu, ale jak gdzieś tam coś robię i mogę gdzieś tam w tle puścić to Disney Plus, to oglądam właśnie jakieś bajki z dzieciństwa albo Violettę. Jestem już na trzecim sezonie swoją drogą i obejrzałam wszystko sama, każdy odcinek, czyli pierwszy sezon ma i drugi też, i chyba trzeci też. W każdym razie dwa sezony pierwsze miały osiemdziesiąt odcinków, każdy po te pięćdziesiąt minut chyba, czy ile one tam mają. Obejrzałam całe i teraz oglądam trzeci. Yy, nie mam założeń, ale jesteś <laughs> super osóbką, uwielbiam Twoją twórczość na TikToku, Instagramie i YouTubie. Dziękuję bardzo. Jesteś interesującą osobą według mnie. To dobrze? Jesteś bardzo miłą i lubianą osobą. Yy, powiem Wam, że jeżeli chodzi o to drugie, to bardzo długo starałam się być do wszystkich e, neutralna. Nawet jeżeli ktoś po prostu był dla mnie nie w porządku i niemiły, to ja próbowałam być neutralna, byleby się tylko z nikim nie kłócić, byleby mieć z każdym tą taką neutralną powłokę, żeby po prostu no nie być, nie, nie drzeć z nikim kotów, wiecie. A od jakiegoś czasu stwierdziłam, że po prostu może nie jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie, ale tak, w sumie troszeczkę tak, że jeżeli ktoś jest do mnie nie w porządku, to ja też nie czuję się w obowiązku, żeby być wobec niego, wiecie o co chodzi. I w ogóle wydaje mi się, że cały czas powtarzam w filmie, wiecie o co chodzi. Wiecie o co chodzi. E, tak, jesteś nieśmiała. E, nie. I mm, W sensie zdarzają się, zdarzają się w sumie sytuacje, gdzie jestem, aż samej mnie to zadziwia, ale zdarza się, że jestem. Ale moi rodzice nawet mi powiedzieli, że jak byłam mała, to od dziecka po prostu wszędzie chodziłam pierwsza, wszędzie wszystkich zagadywałam. Wyobraźcie sobie taką małą Oliwię książkową, Oliwię książkową taką malutką, która chodzi gdzieś tam do obcych ludzi i w ogóle jest taka, że no hej, coś tam, coś tam. Chciałabym móc zobaczyć, jak się zachowywałam, jak byłam taka mała, wiecie, żeby tak założyć jakieś okulary i zobaczyć siebie tak serio w jakichś takich konkretnych sytuacjach, to by było fajne. W sumie jest coś takiego jak filmy z dzieciństwa. Dobra. <laughs> Jesteś bardzo miłą i towarzyską osobą. Eee, no na to pierwsze nie jestem w stanie odpowiedzieć, bo to jest bardziej takie y, subiektywne, ale czy jeżeli chodzi o towarzyską, to tak, chyba tak. Masz dużo znajomych książkar. Czy dużo? W sensie w realu, tak poza targami, nie widuję się z dużą ilością osób, ale z, na co dzień na Instagramie piszę z wieloma osobami. E, znaczy to ja zazwyczaj odpisuję dosyć w kratkę tym osobom, za co bardzo przepraszam, ale tych konwersacji jest dziennie bardzo dużo i w ogóle bardzo dużo mam dziennie do ogarniania i wszystkiego i żeby wszystko ogarnąć, to też często po prostu potrzeba więcej czasu niż jest na to, wiecie, potrzebuję większej ilości czasu niż dwadzieścia cztery godziny. Um, także tak, ale nie dużo, ale mam znajome książkary, tak bym to powiedziała. Jesteś bardzo sympatyczną i wrażliwą osobą, przez co łatwo cię zranić. Um, staram się do każdego podchodzić sympatycznie, tak to prawda, i jestem bardzo wrażliwa i uważam, że łatwo. Jeszcze jakiś czas temu rzucałam tak zaufaniem każdemu, w sensie po prostu uważałam, że każdy zasługuje na to, żeby gdzieś tam dostać to troszeczkę tego zaufania od razu i bardzo często właśnie ludzie mnie ranili potem, tak teraz jestem już dużo ostrożniejsza, no ale i tak jakby w kwestii wrażliwości się nic nie zmieniło. Yy, nie chodzisz do szkoły. Chodzę, z tym, że moja szkoła yy, jest dosyć problem z nauczycielami, w sensie jest tych nauczycieli dosyć mało, mam wrażenie, i e, po prostu jak jakiś nauczyciel nam wypada, to wypada po prostu połowa planu i wszystko się sypie i tak, dlatego chodzę tak w kratkę, plus też bywało, że właśnie no byłam dosyć nieobecna ze względu na inne sytuacje, em, takie bardziej prywatne, ale chodzę i jakby mam frekwencję, mam wszystko, także spokojnie. Mieszkasz z rodzicami? Tak, jakby tutaj mam dom rodzinny, w którym na co dzień jestem, ale też od w sumie odkąd jesteśmy z Kubą razem, odkąd jest ta pandemia i to wszystko, bardzo dużo mieszkałam u niego. Można w sumie powiedzieć, że tak, no nie wiem, czy rok to niedużo, ale z osiem miesięcy myślę, że spokojnie u niego przemieszkałam. Tak, wiecie, że dzień w dzień, jakby to tak zliczyć. Bardzo miła, ambitna i pomocna osoba dążąca do swoich celów i marzeń. To akurat napisał kolega z mojej szkoły, także bardzo mi miło, serio, dziękuję. Mm, lubisz mieć porządek dookoła siebie. Gdybyście zobaczyli teraz mój pokój, Gdybyście zobaczyli teraz mój pokój, to... <clears throat> e, jeżeli chodzi o książki, półki i w ogóle to, co mam tutaj, musi być porządek. Jeżeli chodzi o to, co mam gdzieś, czego nie widzę, to... <laughs> Ale nie, w sensie dużo lepiej się czuję, jak mam ten porządek, także staram się. Moi rodzice by mnie tu wyśmiali, ale yy, trudno wyprowadzić cię z równowagi. To w sumie zależy, bo teraz chyba już troszeczkę szybciej, ale faktycznie miałam taki okres, gdzie śmiałam się po prostu z ludzi, jak ja byłam taką oazą spokoju, a wszyscy już wokół chodzili tacy zdenerwowani, a ja miałam takie jakby wrzućcie na luz, spoko. E, także teraz chyba już troszeczkę łatwiej. Mm. O, zaraz mi się iPod rozładuje, o nie! Ale tak, już chyba ostatnie, tak, ostatnie pytania, także dobra, te co sobie tutaj yy, zescreenowałam. Bardzo przywiązujesz się do ludzi, to jest w stu procentach prawda, ja się bardzo szybko, bardzo łatwo przywiązuję do ludzi yy, i potem jest mi przykro. Yy, tak, jesteś raczej lubiana w realnym życiu. Yy, tutaj już odpowiadałam w sumie na kwestię lubienia, czy jestem ekstrawertyczką też w sumie lubisz jeździć na targi. Kocham jeździć na targi. Targi to są kilka najlepszych dni w roku i nikt jakby, nikt nie zmieni mojego zdania i sami powiecie, że targi to jest po prostu coś, czego nawet nie da się opisać jakimś jednym słowem, tylko tam po prostu trzeba pojechać i to przeżyć. Także tak. Um, więc to już w sumie na tyle. Zaraz mi się tutaj wszystko rozładuje. Um, wybrałam większość z tych pytań i poscreenowałam, dużo też się dosyć powtarzało, ale bardzo Wam dziękuję oczywiście za oglądanie, za to, że zadaliście mi te pytania. E, mam nadzieję, że miło sobie spędziliście przy mnie trochę czas, mimo że nie wiem, czy cokolwiek wyszło z tego filmu, bo chyba mówię totalnie dzisiaj od rzeczy, e, ale zaraz jakby zobaczę i mam nadzieję, że będę w stanie to jakoś Wam wstawić i, i tak da się to jakoś oglądać. E, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję e, i do zobaczenia w kolejnym filmie.